Najpopularniejszą formą zaspokajania potrzeb mieszkaniowych na terenie naszego kraju jest spółdzielczość mieszkaniowa. Pierwsze spółdzielnie powstawały wraz z końcem XIX wieku. Są dobrym rozwiązaniem, ponieważ budują lepszy świat i są własnością zarządzaną przez członków spółdzielni. Jednocześnie korzystają oni z usług oferowanych przez to spółdzielcze przedsiębiorstwo. Początek spółdzielni w Lipnie to wizyta prezesa Centralnego Związku Spółdzielni Mieszkaniowych w Bydgoszczy u dyrektora Terenowego Przedsiębiorstwa Budowlanego w Lipnie. Po tym spotkaniu powstała grupa pracowników przedsiębiorstwa, która kilkakrotnie organizowała spotkania z potencjalnymi członkami spółdzielni.
To było takie wskazujące nam drogę, jak można w Lipnie założyć spółdzielnię. Jakie są korzyści dla ludzi, jak to jest uzyskanie mieszkania, w jakim tempie to się rodzi wszystko. Takie zachęcające do tego, żeby taką spółdzielnię w Lipnie zorganizować.
22 września 1960 roku odbyło się walne zgromadzenie założycielskie, na którym powstała Międzyzakładowa Spółdzielnia Mieszkaniowa. Już 8 grudnia dokonano wpisu Lipnowskiej Spółdzielni do Krajowego Rejestru Sądowego Wydziału IV Ksiąg Publicznych.
W walnym zgromadzeniu założycielskim cały zarząd wsiedliśmy z samochodu użyczonego przez dyrektora przedsiębiorstwa do sądu po to, żeby dokonać rejestracji. Taka po prostu była wycieczka na początek całej działalności.
Początkowa działalność spółdzielni odbywała się w trudnych warunkach. Miejscami spotkań zarządu i Rady Nadzorczej były głównie mieszkania prywatne, ale nie tylko.
Zebrania Rady Nadzorczej Zarządu odbywały się w różnych miejscach, na przykład w świetlicy Przedsiębiorstwa Budownictwa Rolniczego w Lipnie. Były również spotkania w miejscu, gdzie teraz stoi sąd. Tam był taki stary budynek, w którym mieścił się zespół adwokacki. A ponieważ zespół adwokacki wpłacił wkład na mieszkanie, więc też nam tam pozwalali, żebyśmy się spotkali. Spotykaliśmy się również w Urzędzie Miejskim. Urząd Miasta nam udzielał klucza, jak były tam sprzątaczki, było otworzone, proszę bardzo, myśmy mieli tam wejście i załatwialiśmy swoje sprawy.
Niesprawdzona działalność spółdzielni w naszym mieście początkowo sprawiała wiele trudności.
Ten początek był ciekawy. Żeśmy wszyscy mieli trochę Pietra, że tak powiem. Żeśmy zorganizowali, budynek mieliśmy do dyspozycji, a ludzi nie było. Teraz co z tym budynkiem robić? Żeśmy się w pewnym momencie zastanawiali.
Wybrano pierwszy zarząd w składzie Tadeusz Deluga, Jan Ziemiańczyk oraz Dionizy Małkiewicz, a podczas walnego zgromadzenia wyłoniono również Radę Nadzorczą. Ich pierwszym zadaniem było dokończenie budowy bloku Reymonta I oraz znalezienie nowych członków i mieszkańców, co okazało się dużym wyzwaniem.
Chęć zamieszkania w tym budynku wyraziło tylko 5 członków założycieli.
Wcześniej rozpoczęty budynek był, jak my żeśmy założyli spółdzielnię, nawet do tego stopnia. Jak oficjalnie żeśmy założyli. No i potem żeśmy to prowadzili, tą działalność inwestycyjną. Ten budynek został zakończony, odebrany. Ludzie się tak z biedą wprowadzali. To żeśmy nawet jeździli do mieszkań prywatnych i ludzie namawiali, żeby przyszli się tu wprowadzić. I takich jest 6 ludzi tutaj mieszkało. Mieszkali swoje mieszkania w takich prywatnych budynkach, to żeśmy tu ich ściągnęli na siłę dokładnie. Zarząd zadowoleni, żeśmy znaleźli ludzi, że tu się wprowadzili. To było nasze zwycięstwo wtedy. Nie było to rozpoznane u nas w Lipnie i wszystko to, co było nowe, trochę było takim szlabanem oddzielone. Poza tym pieniądze, bo wkład budowlany był około 20 tysięcy złotych i wpisowe było około 500 złotych. To były też te główne takie momenty, gdzie ludzie jakoś patrzyli na to troszeczkę z boku. Poza tym, jak się wprowadziło do pierwszego budynku, to pękła ta niewiedza taka ludzi i bardziej chętnie do tego się przymierzali. Już potem to no mówię, kolejka była na 11 listopada już była co najmniej 3-4-krotna ilość ludzi do ilości mieszkań, które tam były do dyspozycji.
Kolejnym zadaniem była budowa dwóch następnych bloków mieszkalnych. Zrealizowano je, budując w 1962 roku blok Reymonta 3, a w 1966 roku budynek na placu 11 listopada 4A. Z czasem to właśnie tam ulokowano pierwsze biuro Międzyzakładowej Spółdzielni Mieszkaniowej.
Przyjął mnie tam na kandydata, na członka pan Gaweł był i pan Edward Gaweł i pan Szczepan Piórkowski. To byli bardzo sympatyczni panowie. Dodałbym do nich jeszcze tutaj pana Tadeusza Ćwiklińskiego, też zacny człowiek już nieżyjący. Tam dokonałem wpłaty 100 zł wpisowego i 500 zł jako na członka. Po paru latach zostałem członkiem spółdzielni, a w następnych latach żona też wstąpiła i jest członkiem spółdzielni. Następnie dokonałem wpłaty na mieszkanie, to było 22 tysiące. Później jeszcze w następnych latach przyszła dopłata. Na mieszkanie czekaliśmy 6 lat. Może jeszcze dodam, że przyjeżdżałem na konferencję dyrektorów szkół do szkoły numer 3 i z okna spoglądałem, jak się wznoszą mury siódemki. Myślałem sobie, Może któreś mieszkanie przypadnie mojej rodzinie. I tak się też stało. W maju 72 roku wprowadziliśmy się do nowego mieszkania.
W 1967 roku rozpoczęto budowę osiedla Armii Krajowej, które w owym czasie nazywało się osiedlem Aleksandra Zawadzkiego. W ciągu 5 lat powstały tam 4 bloki. Są to budynki numer 3, 5, 6 i 7. Przeniesiono również siedzibę Powiatowej Spółdzielni Mieszkaniowej do jednego z mieszkań w bloku Armii Krajowej 7.
Tam było już 3 pokoje do dyspozycji zarządu i posiedzeń Rady Nadzorczej. To był już luksus wtedy.
Do 1980 roku powstało 13 budynków na dawnym osiedlu generała Karola Świerczewskiego, a dzisiejszym generała Władysława Sikorskiego. Równolegle budowano również 4 bloki na osiedlu Władysława Reymonta, dawnym Małgorzaty Fornalskiej oraz 3 na osiedlu Janusza Korczaka. W latach 1977-1979 przejęto również 2 budynki w Tłuchowie, a kilka lat później po raz kolejny przeniesiono siedzibę naszej spółdzielni. Od roku 1984 jej biuro znajdowało się w budynku numer 15 na osiedlu Sikorskiego. Na początku lat 90. powstało nowe osiedle Jagiellonów oraz 2 bloki przy ulicy 3 Maja. Jak przebiegała procedura powstawania osiedla?
We Włocławku był tak zwany ODIM, Okręgowa Dyrekcja Inwestycji Miejskich. My tam jeździliśmy, wybieraliśmy jaki projekt. Oczywiście oni musieli wyrazić na to zgodę, bo prowadzili w tym kierunku jakiś nadzór. To przy ich współpracy było, że szliśmy do banku, czyli spółdzielnia mieszkaniowa, zarząd szedł do banku po kredyt. Tam mieliśmy projekt. W projekcie był kosztorys tego budynku wyliczony i z tym szliśmy do banku, tu naszego, po kredyt na budynek. Robiliśmy listę, taką wstępną. Ci członkowie, którzy chcieli mieszkanie, byli powiadamiani. Oczywiście ci, co wpłacili wpisowe, wkład odpowiedni w jakiejś tam wysokości, resztę bank kredytował członków spółdzielni, tych, którzy w tym bloku by zamieszkali.
Wykonawcą osiedlowych bloków było Terenowe Przedsiębiorstwo Budowlane w Lipnie.
Przystępowaliśmy do odbioru. Już po zakończeniu PBR zgłosił, że budynek do odbioru. No ja brałem udział w odbiorze tych budynków tu na tym osiedlu. Robiliśmy, zarząd spółdzielni robił listę Członków, którzy do tego budynku zostali zakwalifikowani. I to był najgorszy ambaras, bo wielu chciało jak najszybciej tam się dostać jako lokator, jako mieszkaniec tego bloku. No ale przy jakichś układach, no, kierowaliśmy się, kto był wcześniej członkiem, kto wcześniej wpłacił wkład. I już ostateczna lista wtedy wisiała, że ci się kwalifikują. Przychodzili po klucze do spółdzielni, szli do mieszkania uradowani.
Istotą spółdzielni mieszkaniowych jest zrzeszenie się osób zainteresowanych wspólnym działaniem na rzecz zaspokajania własnych potrzeb mieszkaniowych. Z uwagi na ograniczone inwestycje budownictwa w latach 90. zarząd skupił swoją działalność na zadaniach termomodernizacyjnych. Docieplano budynki na osiedlu Sikorskiego, Reymonta, Korczaka oraz na Armii Krajowej. W ramach działalności spółdzielni mieszkaniowej w Lipnie powstała telewizja kablowa. W lipcu 1991 roku oficjalnie została uruchomiona wraz z lokalnym kanałem, na którym początkowo emitowano nagrania z lipnowskich imprez oraz wydarzeń. Powstała również Rada Programowa, która ustalała i kontrolowała nadawane materiały. Od 29 października 1999 roku nasza telewizja pracuje w oparciu o koncesję Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. W swojej ofercie miała niegdyś 20 kanałów analogowych. Aktualnie oferuje 116 kanałów, z czego wszystkie dostępne są w jakości cyfrowej. Systematycznie modernizowana jest sieć, aby dostosować ją do ciągle zmieniającej się technologii odbierania, nadawania, jak i przesyłu sygnału. W związku z powyższym odbiór i przesył sygnału odbierane są za pośrednictwem sieci światłowodów, które są systematycznie wprowadzane, zamieniając tym samym przestarzałe sieci koncentryczne. 5 marca 2015 roku do stałej ramówki telewizji kablowej dołączył cotygodniowy program informacyjny InfoLipno, który skupia w sobie aktualne wydarzenia, problemy i informacje z naszego miasta i powiatu lipnowskiego. Na antenę wprowadzono również program o nazwie Rozmowa z, w którym można zobaczyć i posłuchać wartościowych osób, mieszkańców Lipna i okolic, które mówią na temat swoich pasji, wspomnień, osiągnięć i wielu innych ciekawych spraw nie tylko związanych z tematem lokalnym. W latach 2000-2010 Spółdzielnia Mieszkaniowa w Lipnie kładła duży nacisk na wymianę stolarki okiennej w mieszkaniach. W ramach zwrotu kosztów wymiany okien dla mieszkańców przeznaczone były znaczne kwoty. Sukcesywnie wymieniano również drzwi wejściowe, a nad balkonami na ostatnich kondygnacjach we wszystkich budynkach zamontowane zostały zadaszenia. Ponadto prowadzono prace termomodernizacyjne, dzięki czemu ocieplono łącznie 21 budynków.
Jednocześnie remontowano balkony i dachy. Nie zapomniano również o drogach oraz chodnikach. Nową nawierzchnię zyskała wtedy droga przebiegająca przez osiedle Sikorskiego, a remont chodników został rozpoczęty na wszystkich osiedlach. W związku ze zmianą sposobu ogrzewania budynków nr 7 i 8 na osiedlu Reymonta przeprowadzono modernizację węzłów i podłączono budynki do sieci miejskiej.
Tą kotłownię tu na Zawadzkiego, tą kotłownię, o której mówiliśmy, zostały zlikwidowane, bo bloki były podłączone pod tą centralną kotłownię. No była radość niesamowita. Był wtedy odcinek tutaj, czyste powietrze, niezadymione, nie sadze były z kominów i tak dalej, i tak dalej. Na 11 listopada to 2 czy 3 lata temu dopiero blok został podłączony pod tą centralną kotłownię.
Przyszedł również czas na zmianę siedziby spółdzielni. Od 28 kwietnia 2010 roku na mocy aktu notarialnego nastąpiła zamiana lokali z gminą miasta Lipna i na rzecz spółdzielni mieszkaniowej przeniesiono własność lokalu, który znajduje się na osiedlu Generała Sikorskiego 19. W tym miejscu warto wspomnieć o zagospodarowaniu przejętego wskutek zamiany z gminą miasta Lipna budynku dawnej biblioteki. Zdecydowaliśmy się zmodernizować budynek i stworzyć w nim 4 małe lokale mieszkalne, które na zasadach komercyjnych wynajmowane są przez spółdzielnię, zwiększając jej dochody. Ważnym zamierzeniem, które udało się zrealizować zarządowi i Radzie Nadzorczej Spółdzielni, było zapoczątkowanie w 2013 roku nowej działalności polegającej na administrowaniu na zlecenie wspólnotami mieszkaniowymi. Na chwilę obecną spółdzielnia zarządza 8 wspólnotami, co w skali roku przynosi ponad 100 tysięcy złotych dodatkowych przychodów. Dużym problemem, z którym zmierzyła się nasza spółdzielnia, były ubytki wody. Podjęto wówczas decyzję o wymianie wodomierzy w całych zasobach. Zamontowano nowe ultradźwiękowe wodomierze w miejscach liczników bez ważnej legalizacji. Stworzyło to możliwość ustalenia konkretnej awarii u lokatora, kontroli urządzeń pomiarowych, a także odczytów stanów licznika w konkretnym dniu bez konieczności wchodzenia do mieszkań. Na osiedlach zarządzanych przez Spółdzielnię Mieszkaniową w Lipnie pojawiło się wiele nowych nasadzeń, drzew i krzewów. Dzięki pozyskanym środkom w formie dofinansowania z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej udało się poprawić estetykę terenów zielonych bez większego angażowania własnych nakładów finansowych. Spółdzielnia nie zapomniała również o jej najmłodszych mieszkańcach. Od 2010 roku systematycznie urozmaica place zabaw o kolejne atrakcje. Aktualnie wszystkie wyposażone są w bezpieczne, atestowane i kolorowe urządzenia.
Na przestrzeni lat przy placach zabaw pojawiły się także siłownie zewnętrzne, które cieszą się dużym zainteresowaniem wśród mieszkańców. Bardzo ważne jest również, że spółdzielnia nieustannie się rozwija i staje się jeszcze bardziej przyjazna dla jej mieszkańców. Z tego powodu przeprowadzono modernizację systemu informatycznego, dzięki czemu dostosowuje on spółdzielnię do nowych unormowań. Została również uruchomiona usługa internetowa dla mieszkańców spółdzielni oraz abonentów telewizji kablowej, która umożliwia dostęp do informacji o opłatach za lokal i telewizję poprzez witrynę internetową smlipno.com.pl. Dbając o bezpieczeństwo swoich mieszkańców, na wszystkich klatkach schodowych pojawiło się energooszczędne oświetlenie LED z czujnikami ruchu, a na osiedlach wymieniono lampy uliczne. Pojawił się także monitoring, na który składają się kamery rejestrujące obszary parkingów, placów zabaw i innych terenów, na których zdarzały się przypadki dewastacji. Pierwsze kamery pojawiły się w okolicy budynków Reymonta 9 oraz Mickiewicza 35/39. Dziś na wszystkich osiedlach zamontowanych jest łącznie 98 kamer. Obecnie Spółdzielnia Mieszkaniowa w Lipnie zarządza terenem o łącznej powierzchni około 9,4 hektara. Spółdzielnia posiada w swoich zasobach 47 budynków mieszkalnych, z czego 45 położonych jest w Lipnie, a dwa budynki znajdują się w Tłuchowie. W naszych budynkach znajduje się 1157 lokali mieszkalnych. W rejestrach spółdzielni widnieje 1308 członków. Na naszym terenie znajduje się 151 garaży oraz 36 miejsc postojowych w dwóch garażach podziemnych wielostanowiskowych. Jesteśmy właścicielami 4 lokali mieszkalnych na wynajem oraz 15 lokali użytkowych. Główny priorytet i nacisk w ciągu ostatnich lat to zwiększenie energooszczędności naszych budynków. Stąd też rozpoczęty w 2011 roku proces ponownego ocieplania ścian budynków, które na początku lat 90. zyskały 5-centymetrową, niestety niewystarczającą grubość styropianu. Ociepliliśmy wszystkie dachy poprzez wdmuchanie granulatu celulozy czy też ułożenie styropapy. Również na znacznej części zasobów mamy ocieplone stropy piwnic. W całych zasobach została wymieniona stolarka okienna, a także zmodernizowane węzły cieplne. We wszystkich blokach wymieniliśmy na bardzo nowoczesne zawory i głowice termostatyczne. Wszędzie zamontowaliśmy zawory regulacyjne na cyrkulacji ciepłej wody użytkowej celem ograniczenia kosztów i zapewnienia prawidłowej pracy instalacji. Wyremontowaliśmy wszystkie drogi, parkingi i chodniki. Na części zasobów wymalowane zostały elewacje. Na kilku dachach budynków wykonaliśmy również instalacje fotowoltaiczne, pozyskując na ten cel dotację z Banku Gospodarstwa Krajowego w formacie grantu OZE.
Jednym z największych wyzwań w ostatnich latach było rozpoczęcie budowy nowych budynków mieszkalnych po 27 latach przerwy.
Spółdzielnia ostatni budynek oddała na początku lat 90., także trochę czasu już upłynęło. W ogóle ostatni chyba budynek wielorodzinny w Lipnie powstał chyba ponad 10 lat temu i mamy takie przekonanie, że jest zapotrzebowanie na nowe mieszkania w Lipnie, stąd ta decyzja.
W 2019 roku oddaliśmy pierwszy blok przy ulicy Ekologicznej 5. Jest to nowoczesny, czteropiętrowy budynek z 35 mieszkaniami, wielkim wspólnym tarasem i garażem podziemnym. W roku 2021 klucze do swoich mieszkań otrzymali mieszkańcy bloku przy ulicy Ekologicznej 3. Rok później mieszkańcy bloku przy Ekologicznej 1, a w roku 2023 oddaliśmy do użytku blok przy Nieszawskiej 4B. Nowe bloki posiadają nowoczesne, cichobieżne windy, prywatne garaże lub miejsca parkingowe, a także komórki lokatorskie. Stworzono przestrzeń rekreacyjną, altanę, plażę z drewnianym tarasem czy meblami oraz plac zabaw. W bloku przy ulicy Nieszawskiej 4B powstała wewnętrzna siłownia. Tereny dookoła nowych bloków zostały zagospodarowane zielenią i wybrukowane alejkami. Powstało także dużo ogólnodostępnych miejsc postojowych. W ciągu kilku lat oddaliśmy cztery bardzo nowoczesne, atrakcyjne wizualnie, pięknie położone budynki. Popyt na nasze mieszkania jest ogromny. Jest to niewątpliwie duży sukces i powód do dumy. Obecnie trwa budowa piątego bloku przy ulicy Nad Mieniem. Spółdzielnia Mieszkaniowa w Lipnie to nie tylko zasoby, inwestycje, remonty, ale przede wszystkim ludzie, którzy są jej członkami, którzy ją tworzyli, którzy nią kierowali i w niej pracowali. Jubileusz 65-lecia zmusza do refleksji, pozwala z wdzięcznością spojrzeć w przeszłość, a jednocześnie motywuje do dalszego, odpowiedzialnego działania na rzecz mieszkańców.